A tak wygląda proces budowy domu z bali z lotu ptaka. Pewnie zastanawiasz się, jak długo trwa budowa takiego domu pod klucz? Już wyjaśniamy. Czas budowy domu z bali zależy od wielu czynników, m.in. wielkości projektu i zakresu wykończenia. Dzięki doświadczeniu zespołu MARUX i nowoczesnemu zapleczu cały proces może zająć nawet od 4 do 5 miesięcy. Etap pierwszy to przygotowanie elementów. Bale są starannie wybierane, oczyszczane wodą pod ciśnieniem i ręcznie dopasowywane. To trwa średnio około miesiąca. Etap drugi to montaż konstrukcji na działce. Stan surowy otwarty powstaje w około 7 dni. Ściany nośne, stropy, dach, otwory drzwiowe i okienne. Etap trzeci to stan surowy zamknięty. W ciągu kolejnego miesiąca montujemy okna, drzwi i wykańczamy dach. Dom jest zabezpieczony przed warunkami zewnętrznymi. A etap czwarty to wykończenie pod klucz. Instalacje, podłogi, ściany, armatura – wszystko zajmuje łącznie około od 4 do 5 miesięcy od startu prac. Dzięki naszej technologii domy z bali powstają szybciej niż murowane i można je budować przez cały rok, nawet zimą. A jeśli szukasz sprawnej, solidnej i terminowej realizacji, skontaktuj się z nami.